Dzień dobry Państwu, witam wszystkich na konferencji prasowej przed drugim spotkaniem Arki w nowym sezonie na Stadionie Miejskim w Gdyni. Są dzisiaj z nami trener Jacek Zieliński oraz Michał Nalepa. Proszę Państwa, zanim do pytań przejdziemy dotyczących spotkania z Koroną Kielce, chciałem przypomnieć kibicom, że trwa przedsprzedaż biletów. Aby uniknąć jutro kolejek przy kasach, zachęcamy do skorzystania ze sprzedaży internetowej. Trwa także nasz plebiscyt na jedenastkę 90-lecia, który będzie finiszował 5 sierpnia i jak można zauważyć na stronie oficjalnej zacięta walka o niektóre pozycje, tak więc zachęcamy jeszcze kibiców za waszym pośrednictwem do oddawania głosów na wybranych zawodników, którzy przez ten cały okres 90 lat tworzyli historię naszego klubu. I jeszcze chciałbym wspomnieć o akcji klubu oraz Stowarzyszenia Kibiców Gdyńskiej Arki. Jest to związane z trudną sytuacją rodzinną byłego trenera Arki, pana Leszka Ojrzyńskiego. Zbieramy głosy wsparcia, zarówno Stowarzyszenie Kibiców, jak i my, poprzez możliwość przekazania takiej informacji lub głosu wsparcia dla trenera, które przekażemy. Kibicom bardzo zależy na tym, aby podkreślę, że właśnie w takich sytuacjach, także dla byłych trenerów, którzy tutaj pracowali, czy byłych zawodników, te hasła „Nigdy nie zostaniesz sam” oraz Arka razem nie są pustymi hasłami. Tak więc również zachęcamy kibiców do skorzystania z tej formy wsparcia dla byłego trenera Arki. Jeśli chodzi o samo spotkanie z Koroną Kielce, po powrocie tym ostatnim Arki do Ekstraklasy, obie drużyny mierzyły się sześciokrotnie. Dwa zwycięstwa Arki, jeden remis, trzy porażki i bramki korzystne, gdyż Arka wygrywała wówczas wysoko i ten bilans bramkowy 9-6. Bardzo proszę teraz o pytania w pierwszej kolejności do naszego szkoleniowca dotyczące meczu z Koroną, no także być może inne pytania dotyczące sytuacji kadrowej. Bardzo proszę.
Panie trenerze, Jarek Woliński, Magazyn Pomorski. Panie trenerze, jak przed meczem z Koroną wygląda stan zdrowotny Arki? Jak to w ogóle wygląda? Bo to chyba najbardziej ciekawi kibiców.
To znaczy z zawodników, którzy byli na meczu w Szczecinie, wszyscy są do dyspozycji. Z tych, którzy borykają się z dłuższymi urazami, Marcus Vinicius zaczyna dopiero trenować indywidualnie. Santi Semanes też, ale od poniedziałku wchodzi już w trening z drużyną. Michał Kopczyński jest po zabiegu, wiadomo, faza rehabilitacji to jeszcze trochę potrwa. No i Maciek Jankowski boryka się z drobnym urazem, no ale ten uraz nie pozwala mu wystąpić ani w Szczecinie, ani w jutrzejszym meczu z Koroną.
Andrzej Ciecierski, Telewizja Polska. Panie trenerze, przed sezonem Arka praktycznie straciła takie najważniejsze elementy, jeśli chodzi o zawodników w grze do przodu. I tutaj zawsze mówiono, że to jest największa strata, a podkreślano, że ten blok defensywny jest prawie taki sam i gdzieś jest tym monolitem. Natomiast te dwa pierwsze mecze pokazały, że no chyba największe obawy z kolei w tej chwili są, jeśli chodzi o ten blok defensywny, bo 5 straconych bramek, 0 punktów. Więc co zrobić, żeby to, na czym była nadzieja w grze tego zespołu, zaczęło znowu funkcjonować?
Że ma pan rację, bo rzeczywiście no, mniejsze obawy były o naszą postawę w defensywie, natomiast pierwsze dwa mecze, szczególnie ten pierwszy, ja bym powiedział, trochę nas ostudził. Natomiast spotkanie w Szczecinie, długie jego fragmenty pokazało, że my pomału wrócimy do równowagi w tej defensywie, jeśli będziemy się wystrzegać błędów, po których sami, można powiedzieć, darujemy przeciwnikowi sytuacje bramkowe, to nie powinno być źle. Ja w dalszym ciągu wierzę, że ta defensywa będzie naszą mocną stroną, no ale defensywa to jest nie tylko postawa formacji defensywnej czwórki obrońców, ale i całego zespołu. Także nad tym usilnie pracujemy i myślę, że w następnych meczach to będzie już bardziej widoczne.
Ja mam do Michała pytanie, jeżeli można do Michała.
Oczywiście.
Michał, taki mecz, który, mówię o tym meczu w Szczecinie, który wyglądał, że coś może wreszcie ruszy. No i później dwa takie naprawdę szkolne błędy. Czy wy jako drużyna w tej szatni, że tak powiem, wstrząsnęliście sobą i powiedzieliście sobie, że jeśli gracie przez 80 minut porządny mecz, a później przez 2 minuty robicie takie błędy, to nie wiem, to jest tylko kwestia koncentracji, mentalności, czy jak wy to w szatni, no bo myślę, że jakieś zdenerwowanie po takim meczu musi być w drużynie.
Na pewno zdenerwowanie jest duże po takim meczu, gdzie mieliśmy swoje sytuacje i można było nawet pokusić się w pewnym momencie o zwycięstwo, ale uważam, że każdy z nas, który gra, musi sobie zdawać z tego sprawę, że w takich meczach, gdzie staramy się, czy chcemy mieć styl bardziej gdzieś nastawiony na kontrę i szukać szans gdzieś z kontry czy z tego fragmentu gry, więc no nasza defensywa musi być solidna. Myślę, że każdy z nas sobie zdaje sprawę, trener też jasno po meczu powiedział, że no jeżeli chcemy robić punkty tutaj w tej lidze i ten nasz styl mniej więcej w większości meczach ma się opierać na gdzieś grze z kontry, czy jak powiedziałem, z stałych fragmentów gry, no to nie możemy robić takich błędów, jakie popełniamy w tych ostatnich dwóch meczach. Co do tej bramki pierwszej z Pogonią Szczecin, tutaj nie do końca właśnie obwiniłbym tylko Adasia, gdzieś Marciniaka, bo tak jak słusznie na analizie było zauważone, że tam wcześniej było jeszcze kilka innych błędów, Które powinniśmy zrobić inaczej i tam więcej osób przy tej bramce zawiniło, także tutaj cała drużyna jakby odpowiada za te stracone gole, a nie tylko sama defensywa.
Panie trenerze, ja mam pytanie. Szymon Szadurski, Dziennik Bałtycki. Na jednej z ostatnich konferencji, to już było wtedy, kiedy wiadomo było, że do klubu przychodzi Michał Kopczyński. Pan mówił, że szukacie jeszcze jednego zawodnika na konkretną pozycję i że pojawią się wkrótce konkrety w tej sprawie. Czy coś tutaj bliżej pan mógłby powiedzieć, czy taki zawodnik jest już blisko Arki?
Znaczy wie pan, no dopóki nie będę widział tego zawodnika w szatni i nie będę miał pewności, że umowa jest podpisana, no to mówimy dalej w sferze jakichś tam powiedzmy domysłów. No ale tak mówiąc poważnie, to już nie są domysły. Ten zawodnik już jest w drodze do Gdyni. No.
Czy mówimy o Marcinie Budzińskim?
Natomiast dalej jedzie.
Marcin Domański, Polska Agencja Prasowa. Trenerze, był taki film Andrzeja Kondratiuka Hydrozagadka. Dla mnie taką hydrozagadką w Arce jest Goran Cwijanowicz. Ja go pamiętam z Korony. Moim zdaniem to był, może jest przyzwoity piłkarz. W zeszłym roku przyjechał delikatnie spóźniony, przez cały rok się nie odkręcił. Pan dał mu szansę, zagrał pół meczu z Jagiellonią, no nie było go na boisku. Co się z nim dzieje? Bo moim zdaniem ten umie grać piłkę, ma jakiś potencjał, no i przez ponad rok nie potrafi tego pokazać.
Wie pan, pan mówi o roku, ja mogę mówić o 3 miesiącach naszej wspólnej pracy, więc ja go też pamiętam z Korony, też pamiętam jego naprawdę dobre występy w Kielcach, natomiast no rzeczywiście nie jest takiej dyspozycji, jak był wtedy. No to na to pytanie to jest myślę złożona i odpowiedź. Też nie ukrywam, że liczyłem na to, że Goran się odbuduje, że Goran wywalczy sobie miejsce w składzie. Na razie idzie mu to po prostu ciężko. No taka sytuacja. Piłkarz albo się przebija, albo się nie przebija, więc my cierpliwie na Gorana czekamy. Natomiast wiadomo, że no my też potrzebujemy na chwilę obecną zawodników takich, którzy wejdą do gry od zaraz i dadzą temu zespołowi jakiś dodatni impuls. No tego też oczekuję od Gorana.
Panie trenerze, czy to ustawienie trzema defensywnymi pomocnikami, Michałem, taką, no ja bym nazwał fałszywą dziesiątką, to jest ustawienie, które doraźnie w tym meczu z Pogonią ze względu na brak kadrowy, czy to jest taki element, który będzie pan wykorzystywał też w innych meczach?
Znaczy, wie pan co, ja od razu sprostuję, my nie graliśmy wcale trzema defensywnymi pomocnikami, bo Michał nie grał na fałszywej dziesiątce, tylko grał na normalnej dziesiątce, a parę jego zagrań, podanie do Antonika jedno, czy w pierwszej połowie, czy w drugiej połowie, no to nie świadczy o tym, że to jest fałszywa dziesiątka, tylko chłopak, który potrafi grać piłkę i potrafi kreatywnie otworzyć kreatywnym podaniem grę. Azer Busuladzi to też nie jest typowy defensywny pomocnik, bo to nie jest zawodnik obarczony jakimiś tam zadaniami typowymi dla szóstki, dlatego No, próbujemy znaleźć złoty środek. Na chwilę obecną w tych, ja bym powiedział, w tym przedziale osobowym, który mamy, no to uważam, to ustawienie akurat zdało egzamin, bo gdybyśmy dopracowali parę szczegółów, byliśmy bardziej skuteczni, może byśmy dzisiaj inaczej rozmawiali na temat tego, czy to ustawienie się sprawdziło, czy nie. Dlatego ja myślę, że to nie jest kwestia, czy my gramy, nie wiem, trzema defensywnymi, trzema szóstkami, trzema dziesiątkami. Kwestia, jak zawodnicy wypełnią zadania taktyczne, jak oni dadzą z siebie impuls, bo do tego też dojdzie własna improwizacja, własne umiejętności, schematy ok, natomiast ja cały czas wymagam od zawodników grających na danej pozycji czegoś jeszcze od siebie. Tak jakby choćby Michał, który niby ma więcej tych zadań defensywnych, ale spełnił zadanie, zagrał naprawdę bardzo, bardzo poprawnie, jeśli chodzi o dziesiątkę i wcale nie nazywam go zawodnikiem defensywnym.
Trenerze Serrarens, ocena jego debiutu i oczekiwania.
Oczekiwania, no wiadomo, no ściągnęliśmy chłopaka z Ligi Holenderskiej, który w tej lidze holenderskiej strzelał bramki, no bo w Graafschap w zeszłym sezonie strzelił tych bramek 7, więc to jest zawodnik, który umie grać w piłkę, zresztą to pokazuje, że ma naprawdę dużo walorów. Wszedł w zespół w takim trudnym momencie, no bo po Jagiellonii postawić to wszystko do pionu to nie było takie łatwe, ale myślę, że zdał egzamin, bo grał naprawdę bardzo poprawnie, wziął grę na siebie, łatwiej się grało też pomocnikom z nim, bo ta gra była na nim zawieszona, nie tracił dużo piłek, więc szkoda, bo miał jedną sytuację, którą mógł może nie rozwiązać inaczej, bo on to chciał dobrze rozwiązać, tylko rozwiązać szybciej, wcześniej uderzyć tą piłkę i podejrzewam, że mógłby być debiut okraszony golem, ale ja myślę, że ten chłopak da nam dużo dobrego.
Ja chciałem cię jeszcze zapytać o Dawida Skhirtladze, bo on mówił pan, że musi pan go podnieść fizycznie. On też pokazał, że potrafi wyjść na pozycję i znaleźć się w sytuacji podbramkowej. Czy on już jest gotowy na przykład do gry od pierwszej minuty?
To znaczy, wie pan, ja myślę, że on już no jest prawie gotowy, żeby go przymierzać do gry od pierwszej minuty. To jest chłopak, który ma naprawdę dużo umiejętności piłkarskie. O tym wszyscy wiedzieliśmy, jak tu przychodził. Był trochę zaniedbany, ale on to wszystko nadrabia. Być może już prawie nadrobił, więc już go traktuję jako zawodnika, który no, predestynuje do pierwszej jedenastki.
Panie trenerze, dwa mecze przegrane. No, czasami tak jest w sporcie, że się startuje trochę z falstartem, ale macie przed sobą dość trudny terminarz, bo Korona, która tak naprawdę nie zagrała źle tych dwóch pierwszych meczów, mimo że przegrała z Legią u siebie, ale ten mecz nie był taki zły. Później macie wyjazd do Lubina i znowu Lecha u siebie. Czy to dla pana jest też jakiś taki element, że jednak mimo wszystko należy już gdzieś tam przynajmniej zapalać te pomarańczowe światełko?
Nie, myślę, że u nas nikt na razie żadnego światełka nie zapala, bo my sobie zdawaliśmy z tego sprawę, że początek będziemy mieli trudny, szczególnie w kontekście tego, że na przerwie odeszło trzech podstawowych zawodników, a teraz nie mamy jeszcze Maćka Jankowskiego, który dokładał tę resztę bramek w tej takiej klasyfikacji, nie wiem, no, bo praktycznie cała czwórka najbardziej punktująca to są zawodnicy, którzy teraz nie grają już, więc zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że początek nie będzie łatwy, no ale nikt nie mówi, że będzie łatwo. Przed nami trudne mecze, w tej lidze nie ma łatwych meczów. Ciężki mecz z Koroną, bo to jest dobry zespół naprawdę, wyjazd do Lubina, ale w takich meczach ja twierdzę, że może stworzyć się zespół, który jeśli zapunktuje, to pójdzie w górę. I my w to wierzymy, nad tym pracujemy, także nie rozpatruję tego, czy jest mecz łatwy, czy ciężki. Przygotowujemy się pod kątem konkretnego przeciwnika. Wierzę, że w dniu jutrzejszym już to przełamanie nastąpi.
Trenerze, wraca pan trochę do tego poprzedniego, ostatniego meczu z Koroną rozegranego, no powiedzmy w basenie, wygrana, no nie oszukujmy się, w szczęśliwych okolicznościach, że to będzie również taki, tamten mecz wam dużo dał, że to będzie również taki mecz właśnie przełomowy.
To znaczy, no, tak jak już wcześniej mówiłem, chciałbym, żeby ten mecz był przełomowy i głęboko w to wierzę, natomiast do tego meczu myślę, nie można w ogóle porównywać tamtego spotkania, bo nasz zespół praktycznie już jest zupełnie inny w porównaniu z tamtym składem osobowym. Korona też się zmieniła, szczególnie jeśli chodzi o formacje ofensywne przede wszystkim, więc nie podejrzewam też, żeby były takie warunki jak tam, no bo one rzeczywiście nie sprzyjały za bardzo grze w piłkę, chociaż nie ukrywam, że myśmy się w nich akurat dobrze czuli. Dlatego ten mecz mogę porównać do poprzedniego meczu z Koroną jedynie o skalę trudności, bo to będzie na pewno trudny mecz z dobrym przeciwnikiem, ale my nie mamy już nic do stracenia, więc tak jak powiedziałem, chcemy jutro zagrać o przełamanie i o pełną pulę.
Czy jeszcze pytania otwarte, czy wywiady indywidualne? Jeżeli ktoś będzie sobie życzył. Zapraszam w takim razie jutro na spotkanie na godzinę 18. Dziękuję.